Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. W dzisiejszym filmie chciałbym pokrótce omówić prace, które warto wykonać w lipcu w pasiece. Po ostatnim miodobraniu przystępuję do wstępnej korekty gniazd. Wycofuję ramkę pracy oraz ewentualnie ciemny plaster lub ramkę z węzą, która została nieodbudowana, ponieważ w drugiej połowie lipca, w sierpniu pszczoły już mniej chętnie odbudowują ramki z węzą, dodatkowo matka już nie tak chętnie je zaczerwia. Oczywiście możemy pszczoły trochę oszukać, podkarmiając je rzadkim syropem i wtedy te ramki jak najbardziej zostaną odbudowane, ale mimo to zauważyłem, że matka raczej je omija i woli czerwić w plastrach ciemniejszych. Dlaczego tak wcześnie ograniczam gniazda? Powód jest bardzo prosty. Nie chcę, aby pszczoły podczas podkarmiania odkładały pokarm na dziesięciu ramkach dadanta, ponieważ i tak silna rodzina zimuje na ośmiu, siedmiu ramkach, więc później miałbym naprawdę dużą ilość ramek, które muszę wycofać. Jest tam pokarm i tak naprawdę byłoby bardzo ciężko je wykorzystać. I tak przeważnie po tym, jak pszczoły są podkarmiane na ośmiu ramkach, muszę jedną ramkę wycofać i taka dobra rodzina zimuje na siedmiu ramkach, te najsilniejsze na ośmiu, więc ta ósma wycofana ramka i tak służy mi jako ewentualny zapas, aby wspomóc rodziny na wiosnę. To, co nie zostanie wykorzystane, oczywiście służy mi przy tworzeniu odkładów. Tutaj mamy kolejny plaster, również sporo czerwiu. Staramy się zimować rodziny raczej na plastrach brązowych, nie powinny być one zbyt ciemne oraz zbyt jasne. Najlepiej jak matka minimum raz, dwa razy taki plaster przeczerwi. Tutaj mamy matkę z tego roku. Mamy tutaj kolejny plaster, na którym pszczoły zgromadziły na górze wianuszek pokarmu, a na dole mamy czerw. Pszczoły oczywiście powinny mieć zawsze żelazny zapas pokarmu, tak aby mogły spokojnie się rozwijać. Później podkarmiamy je tylko w celu stymulacji, aby stworzyć złudzenie pożytku. Tutaj plaster trochę nie do końca odbudowany i normalnie można byłoby taką ramkę wycofać. Ale myślę, że tutaj nic złego się nie stanie. Najwyżej przesunę tą ramkę jeszcze przy ostatnim przeglądzie na pozycję skrajną, tak aby nie było żadnych problemów.
Skrajny plaster, mamy tutaj pokarm, mamy trochę pierzgi. Oczywiście ważne jest, aby pszczoły miały dostęp do różnorodnego pyłku, ponieważ za chwilę zacznie się wychów pszczół zimowych. Dodatkowo bogata dieta sprzyja odporności pszczół. Po zakończonym sezonie i odebraniu już ostatniego miodu warto byłoby uzupełnić żelazny zapas. W tym celu podajemy przeważnie cztery litry syropu. Później możemy pszczoły podkarmiać już mniejszymi dawkami, w zależności od potrzeb. Przeważnie wykorzystuje się syrop jeden do jednego. Można stosować różne dodatki w postaci preparatów czy też ziół, ale powiem Wam szczerze, że chyba nie jest to konieczne, bo z moich obserwacji wynika, że jeżeli pszczoły mają dostęp do naprawdę bogatej bazy pożytkowej, to różnego rodzaju dodatki nie dają zauważalnego efektu. Jeżeli ktoś zdecyduje się na stosowanie różnego rodzaju ziół, to trzeba mieć na uwadze, że w większych stężeniach niektóre zioła wykazują działanie toksyczne i mogą osłabiać pszczoły, skracać ich życie, więc warto wszystko robić z głową. W okresie bezpożytkowym podkarmiam pszczoły większymi dawkami syropu w proporcji jeden do jednego. Przeważnie raz w tygodniu nalewam trzy litry syropu. Oczywiście można podkarmiać pszczoły mniejszymi dawkami, ale jest to metoda nieco bardziej pracochłonna, a tak naprawdę efekt pobudzenia uzyskujemy podobny, czy karmimy raz w tygodniu większą dawką, czy też co drugi dzień małymi dawkami, więc wybór należy do Was. W lipcu bardzo ważna jest diagnostyka porażenia pszczół warrozą. Niestety jest to pasożyt odpowiedzialny za większość upadków rodzin pszczelich zimą. Na początku powinniśmy ocenić procentowe porażenie pszczół warrozą. W tym celu możemy wykorzystać na przykład metodę flotacji. Zobaczcie, pięknie zaczerwiona ramka. Po tym jak wiemy już, z jakim porażeniem mamy do czynienia, możemy zaplanować leczenie.
Przeważnie po odebraniu ostatniego miodu przeprowadzam sublimację kwasem szczawiowym, zrzucam warrozę z pszczół dorosłych. Później wykorzystuję preparaty, które mają długotrwałe działanie i dzięki temu jestem w stanie przez kilka tygodni działać na tego groźnego pasożyta. Jeżeli nie zwalczymy warrozy skutecznie, to niestety, ale możemy zastać widok pustych uli późną jesienią. Tutaj mamy pięknie zaczerwiony plaster. Na pewno trzeba pszczoły trochę podkarmić, bo widzę, że nad czerwiem praktycznie nie ma pokarmu. To, co istotne, to również zmiana preparatu, którym zwalczamy warrozę. Nie powinniśmy w każdym sezonie stosować tego samego, ponieważ pasożyt może się uodparniać i później mimo leczenia efekt może być mizerny. Tutaj również mamy sporo czerwiu. Matka naprawdę pięknie czerwi. W środku powinniśmy mieć matkę z tamtego roku z zielonym opalitkiem. Możliwe, że gdzieś się schowała albo było ją widać na filmie, ale nie zauważyłem. O, tutaj akurat mamy matkę. Jest to Sklenar G dziesięć. Jak widzicie, muszę zamykać ul, bo pszczoły zaczynają się interesować. Niestety mamy okres bezpożytkowy, więc jakiekolwiek przeglądy powinny być wykonywane bardzo sprawnie. Po tym jak rozpocznę zwalczanie warrozy, mam już podkarmione pszczoły, to w późniejszym terminie zaglądam już tylko po to, aby oceniać kondycję rodzin. Sprawdzam, czy matki czerwią poprawnie. Jeżeli mam jakieś wątpliwości, to wtedy taka matka jest wymieniana, ale przeważnie już w drugiej połowie sierpnia, we wrześniu, ponieważ wtedy przyjęcia matek są na zdecydowanie wyższym poziomie. Dlatego cały czas trzymam jeszcze matki unasiennione w mini plusach, które oczywiście zostaną wykorzystane, ale to już pod koniec lata. Ostatnim tematem, który warto poruszyć, jest ograniczenie wylotów. Jeżeli mamy na pasieczysku rodziny słabsze, odkłady czy też mini plusy, to jeżeli doszłoby do próby rabunku, pszczołom będzie zdecydowanie łatwiej się obronić.
Wydaje mi się, że omówiłem pokrótce większość tematów. Jeżeli kogoś szczególnie interesuje temat warrozy, podkarmiania pszczół czy też poddawania matek, z pewnością znajdzie różne materiały na ten temat na moim kanale. Dziękuję Wam za uwagę, zostawcie mi łapkę w górę, subskrypcję. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.